Pa para pa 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 para pa pa pa.
Cześć, siemaneczko, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Imeto. Witam was w kolejnej pokazówce na moim kanale. Ym, jeżeli chodzi oczywiście o rekord belek na polskim YouTubie. Ym, powiem wam, że na chwilę obecną belek yy, w naszym zasobniku jest sześćset dwadzieścia siedem. Dokładnie. Także no już sporo, ale jeszcze nie jest to tyle, ile bym chciał mieć, bo chciał to bym mieć jak najwięcej, ale plan mam taki, aby było ich tutaj osiemset pięć przynajmniej, a później to będziemy myśleć dalej, co to będzie. Jak nam się będzie chciało, to będzie jeszcze więcej, jak nie, no to osiemset pięć belek. I tak chamsko pobijamy rekord na polskim YouTubie. Także jak widzicie, no jest ich w chuj, no nie wiem, czy będziemy musieli je tutaj kłaść później już na drugi silos, czy jak, no na chwilę obecną też, też tutaj się bokiem dosypię trochę. Później pewnie już zaj, no bo po podjechaniu do tej, do tej e, ściany to po prostu no robi się masakra, zaraz mogę wam pokazać. Będzie to straszne dla mojego renderingu później, ale pokażę wam, co się dzieje. Jak, jak się podjeżdża pod tą ścianę. No, F P S-y spadają do, do siedmiu. O, wam pokażę, siedem F P S-ów dokładnie. Że to jest po prostu masakra. Później nawet ciężko jest odblokować yy, belkę z chwytaka, ponieważ no, nie można nawet tego yy, wykonać, no, bo lagi są zbyt duże. No masakra po, po, po prostu. Dlatego mm, będziemy pewnie musieli już się później zająć drugim silosem. Na drugi silos posypać. Kurde, no nie chcę mi te lagi puścić, no. Halo. Ja pierdzielę, no. Masakra. Jak widzicie, to jest po prostu dramat, no. O, siło, jest. No, sześćset dwadzieścia siedem belek na chwilę obecną, także to nie będę tutaj przeciągał. Dziękuję oczywiście na chwilę obecną już wszystkim, którzy mi pomagali. A było tam naprawdę sporo. Ogólnie to podsumowanie tego rekordu całego, czyli tam przypuśćmy osiemset pięć belek. To tam y, ładnie wszystkim podziękuję. Kto mi pomagał przy, przy tym.
Ogólnie jeszcze z rzeczy nowych to dokupiłem jedną waltrę do prasy, to taki ciągniczek nowy, bo sztajerek był troszeczkę przymały. Ładowarkę pokazywałem. Sprzętem pracujemy takim, jak właściwie widać teraz. Tutaj yy, ciągniki z prasami i tutaj jeszcze dwa kombajny. No tak, yy, bym powiedział, że dajemy radę. Pracujemy tak zazwyczaj na serwerze we trzech, yy, we dwóch czasem, jeżeli jest to naprawdę źle. Ale najczęściej to we trzech, we, we czterech na, na serwerze pracujemy, także jest to do zrobienia. Także jeszcze raz dzięki za oglądanie już dzisiaj. Widzimy się mm, pewnie jutro rano albo dzisiaj wieczorem. A pewnie jutro rano, bo dzisiaj planuję, ym, że tak powiem, mieć bardzo kolorową noc. <laughs> Dzięki jeszcze raz za oglądanie, no i na razie cześć. Do, do, do zobaczenia już niebawem.